Cześć, witam i zapraszam Was na drugi odcinek serii podsumowującej stan bezpieczeństwa naszego regionu Europy w związku z rosyjską groźbą inwazji na Ukrainę. Sytuacja dość dynamicznie się zmienia. Wrażenie, które zostawiło po sobie NATO w ubiegłym tygodniu, czyli wrażenie takiego jednego spójnego bloku, w tym tygodniu dość brutalnie prysło. Zapraszam na materiał. Choć zdecydowanie najważniejsza wypowiedź, jaka w tym tygodniu padła w związku z kryzysem wywołanym przez Rosję na granicy Ukrainy, padła z ust prezydenta Stanów Zjednoczonych. Być może jest to jedna z najważniejszych kwestii w ogóle wypowiedzianych w związku z tą sprawą. To zacznijmy od prezydenta Emmanuela Macrona, który popisał się wyjątkowym brakiem wyczucia miejsca i czasu do tego, by demonstrować kolejne wykwity swojego wielkiego strategicznego umysłu. Francja przejęła przewodnictwo w Unii Europejskiej. Prezydent Macron w Strasburgu wygłosił więc doniosłe przemówienie. Gorąco zachęcam Was do jego wysłuchania. Przypominam, że źródła znajdziecie w opisie filmu. Macron porusza cały szereg bardzo istotnych kwestii, a naprawdę warto wiedzieć, jakie cele stawia sobie Francja, ale dziś zajmijmy się propozycją Macrona dotyczącą groźby rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Zdaniem prezydenta Francji Europa powinna zaproponować Rosji nową umowę w kwestii bezpieczeństwa. Umowa ta powinna zostać wypracowana przez Europejczyków, a dopiero później skonsultowana z NATO i przedstawiona Rosji jako propozycja. Ciąg dalszy idei autonomii strategicznej. Zwróćcie uwagę, że Amerykanie są tutaj zewnętrznym czynnikiem, a nie filarem bezpieczeństwa. I o ile na temat samej idei, by Europa mogła w sposób większy kształtować swoje własne bezpieczeństwo, trzeba rozmawiać w kontekście przyszłości, bo sytuacja z dzisiaj jest niepoważna. Unia Europejska naprawdę nie jest brana pod uwagę w żadnych kluczowych rozmowach na temat bezpieczeństwa naszego kontynentu. To nie jest normalne i oczywiście, że trzeba rozmawiać, jak naprawić to w przyszłości, ale jeśli to ma być rozwiązanie obecnego kryzysu w sytuacji, kiedy rosyjskie czołgi odpalone stoją już na granicy ukraińskiej, no to jest to zupełne oderwanie od rzeczywistości, od realiów w Europie Środkowo-Wschodniej. To tak jakby palił Wam się już przedpokój, pali Wam się w przedpokoju dwumetrowe płomienie, a Wy zbieracie domowników w salonie i mówicie: myślę, że powinniśmy przemyśleć zakup gaśnicy, ale zanim kupimy gaśnicę, najpierw będziemy sortować cały rynek, jakiej gaśnicy potrzebujemy, a jak już będzie konsensus wśród wszystkich domowników, gdzie postawić zakupioną gaśnicę, skonsultujemy się jeszcze z Ochotniczą Strażą Pożarną. Zanim się skonsultujecie, domu już nie będzie. Jakiś czas temu nagrałem tutaj na kanale opowiadanie Sławomira Mrożka pod tytułem Europejczyk. Facetowi krokodyl wchodzi do sypialni, a ten zastanawia się, jakie spodnie powinien włożyć, by iść po pomoc. Emmanuel Macron jest dziś właśnie takim Europejczykiem. Rosjanie otwarcie kpią sobie z Europy. Ławrow dziś powiedział coś takiego. Unia Europejska stara się przypomnieć o swoim istnieniu, bo na razie nie pojawia się w poważnych rozmowach. Unia Europejska nie chce pozostawać w tyle za Stanami Zjednoczonymi.
Czy to się Europejczykom podoba, czy nie, w ramach tego kryzysu bezpieczeństwa kontynentu jedyną siłą, z którą tak naprawdę liczą się Rosjanie, są Stany Zjednoczone Ameryki. Dlatego zachowanie Amerykanów jest dla całej sprawy najbardziej znaczące. A Joe Biden? Cóż, Joe Biden popełnił kardynalny błąd, bądź celowo dał Putinowi łatwą drogę wyjścia z kryzysu. Oto kluczowa wypowiedź prezydenta USA.
So I think what you're going to see is that Russia will be held accountable if it invades. And it depends on what it does. It's one thing if it's a minor incursion and then we end up having a fight about what to do and not do, et cetera.
Rosja będzie pociągnięta do odpowiedzialności. No, chyba że będzie to takie małe wtargnięcie czołgami do sąsiedniego państwa. No chyba że wezmą sobie tylko malutki kawałeczek sąsiedniego państwa. No chyba że nie będzie aż tak wielu ofiar. Wtedy, no wiecie, możemy utkwić w rozmowach, możemy nie mieć zgody, konsensusu. No wiecie, rozumiecie, no katastrofa. Katastrofa. Ale zastanówmy się, czy to katastrofa planowana, czy też po prostu wielka, ale jednak pomyłka. Bo może Amerykanie starają się pokazać Putinowi drogę ewakuacyjną. Rosja tak zapędziła się w swoich agresywnych żądaniach, że deeskalacja bez żadnych łupów, zdobyczy byłaby dla Putina bardzo ciężka do przeprowadzenia. Być może więc Amerykanie komunikują Rosji coś takiego. Dobra, nie ma mowy o żadnej wielkiej inwazji, zapomnijcie. Weźcie sobie tam, nie wiem, Donbas, otrąbcie wielki sukces wszystkimi tubami propagandowymi, a wyjdziecie z zamieszania z symbolicznymi sankcjami, które tak naprawdę nikogo nie dotkną. No i nie będzie między Waszyngtonem a Moskwą wielkiego rowu politycznego, którego nie dałoby się przeskoczyć w razie potrzeby. Za opcją, że to mimo wszystko jednak pomyłka, znacząca, ale pomyłka, przemawia po pierwsze to, że nie bardzo pasuje to do całej linii dyplomatycznej, jaką forsują Amerykanie wszędzie, gdzie się pojawią. Po drugie, jeśli macie chwilkę wolnego czasu, obejrzyjcie dłuższy fragment konferencji Joe Bidena. No jeśli tam wszystko jest elementem doskonale zaplanowanego przekazu medialnego, taki, że to jest takie chytre, to trzeba dać Joe Bidenowi Oscara, bo on momentami doskonale sprawia wrażenie człowieka, który gdzieś się zapędził albo jest niepewny, już nie chce się pastwić, ale no chyba wiecie, co mam na myśli. No ale po trzecie, i to jest chyba najważniejszy powód, otóż nawet jeśli Amerykanie chcą komunikować tego typu rzeczy Rosjanom, a nie oszukujmy się, w jakiś sposób ta myśl jednak pojawiła się w umyśle prezydenta Stanów Zjednoczonych, no to raczej bardzo, bardzo, bardzo wątpliwe, że chcą to robić na konferencjach prasowych, chcą, by to wydostawało się do opinii publicznej, bo również o uwagę opinii publicznej toczy się cała ta rozgrywka. Percepcja sił jest tutaj bardzo, bardzo istotna. W każdym razie zarówno Macron, jak i Biden swoimi wypowiedziami udowodnili jedno. Na Zachodzie wcale nie ma konsensusu. Zachód nie jest w kwestii Ukrainy spójny i może utkwić w dyskusjach, jak i czy reagować w zależności od tego, co będą robić Rosjanie.
I w sumie niby jest to oczywiste, ale pewnych nawet oczywistych rzeczy politykowi w takiej sytuacji nie wolno mówić głośno. Słowa Bidena wywołały lawinę komentarzy. Prezydent Zełenski napisał na Twitterze: chcemy przypomnieć wielkim mocarstwom, że nie ma drobnych najazdów i małych narodów, tak jak nie ma drobnych ofiar i żalu po stracie bliskich. Mówię to jako prezydent wielkiego mocarstwa Ukrainy. Amerykanie szybciutko rozpoczęli naprawianie wizerunkowych strat. Sam Biden prostował własne słowa jeszcze tego samego dnia, mówiąc: z prezydentem Putinem wyraziłem się absolutnie jasno. Nie ma żadnego nieporozumienia. Jeśli jakiekolwiek zgrupowane jednostki rosyjskie przejdą przez ukraińską granicę, będzie to inwazja. No dobrze, ale nie ma też co popadać w taką spiralę, że wszystko idzie w złym kierunku, że NATO się rozsypuje, że to już wszystko koniec, czeka nas nieuchronna katastrofa. Amerykanie będą bronić obecnego porządku międzynarodowego. W poprzednim materiale mówiłem Wam o tym, dlaczego, nawiązując do historii, genezy obecnego systemu międzynarodowego. I uwierzcie mi, że naprawdę nie umawiałem się z sekretarzem stanu Antonym Blinkenem, że właśnie to będzie jego główny komunikat, jaki wygłosi w Niemczech, w Berlinie. Pozwólcie, że przytoczę Wam fragment jego wystąpienia z Berlina, bo jest ono naprawdę ważne, a zostało przyćmione przez wyskok prezydenta Joe Bidena. Krótki fragment. Rosja wielokrotnie odwracała się od porozumień, które od dziesięcioleci utrzymywały pokój na kontynencie i nadal uderza w NATO, obronny, dobrowolny sojusz, który chroni prawie miliard ludzi w Europie i Ameryce Północnej, a także w zasady rządzące międzynarodowym pokojem i bezpieczeństwem, których obrona leży w interesie nas wszystkich. Zasady te, ustanowione po dwóch wojnach światowych i zimnej wojnie, odrzucają prawo jednego kraju do zmiany granic drugiego siłą, dyktowanie innym, jaką politykę powinni prowadzić, w tym z kim się wiązać, czy budowanie strefy wpływów, która podporządkowałaby suwerennych sąsiadów jego woli. Pozwolenie Rosji na bezkarne łamanie tych zasad cofnęłoby nas wszystkich z powrotem do znacznie bardziej niebezpiecznych i niestabilnych czasów, kiedy ten kontynent i to miasto było podzielone na dwie części, oddzielone ziemiami niczyimi, patrolowane przez żołnierzy z groźbą wojny wiszącą nad nami wszystkimi. To wysłałoby również wiadomość do innych na całym świecie, że te zasady można odrzucić, a to również miałoby katastrofalne skutki. Dlatego Stany Zjednoczone oraz nasi sojusznicy i partnerzy w Europie tak bardzo skupili się na tym, co dzieje się na Ukrainie. To coś więcej niż konflikt między dwoma krajami. Jest większe niż Rosja i NATO. To kryzys o globalnych konsekwencjach, który wymaga globalnej uwagi i działania. Amerykanie będą bronić obecnego porządku międzynarodowego również dlatego, że to właśnie na tym opiera się m.in. ich potęga. Pozwolenie na otwarte łamanie reguł gry może spowodować, że i inni pomyślą, że te reguły już nie obowiązują, a to powoduje chaos i to dla Amerykanów jest bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczne. I nie bez przyczyny ten przekaz idzie w świat właśnie z Niemiec, właśnie z Berlina, bo Niemcy to typowy przykład człowieka, który chce zjeść ciastko i mieć ciastko.
Niemcy bardzo chciałyby zachować wizerunek państwa moralnego, państwa wiernego zasadom, ale jednocześnie chcą robić to w taki sposób, by nie nadwyrężyć stosunków z państwem, które w otwarty sposób chce te zasady łamać. To zadanie na dłuższą metę jest karkołomne i już teraz prowadzi do olbrzymich strat wizerunkowych dla Republiki Federalnej Niemiec. Pozwólcie na mały cytacik. Odwagą nie grzeszą przede wszystkim Niemcy, a wręcz zachowują się w sposób budzący coraz większe zażenowanie, także w prasie niemieckiej. Rząd niemiecki nie tylko od dawna blokuje dostawę broni do Ukrainy, ale dalej nie chce zadeklarować, że w przypadku ataku na Ukrainę zatrzymany zostanie Nord Stream 2. Rządzące SPD tradycyjnie już klęczy przed Rosją. Współrządzący Zieloni, gdy weszli do rządu, nagle połknęli język w sprawie Nord Stream 2, który tak krytykowali wcześniej. I teraz pewnie myślicie, że to w sieci, do rzeczy, Telewizja Republika, TVP, a to Sławomir Sierakowski i Onet. Poczucie zażenowania niemiecką polityką wobec Rosji jest dziś właściwie powszechne i co istotne, dominuje w mediach w samych Niemczech. Sytuacja jest dziś inna niż w przeszłości, bo też pozycja polityczna Olafa Scholza jest zupełnie inna niż Angeli Merkel. Informacja o tym, że brytyjskie samoloty z dostawą broni dla Ukrainy ominęły Niemcy, odbiła się w Polsce szerokim i bardzo dziwnym echem. Nasz zawsze emocjonalny stosunek do Niemiec sprawił, że bardziej skupiliśmy się na tym, że samoloty omijają Niemcy, niż na tym, że Brytyjczycy dostarczają broń Ukraińcom. Wsparcie Wielkiej Brytanii jest naprawdę poważne, a Brytyjczycy doskonale rozumieją sytuację. Sekretarz obrony Wielkiej Brytanii opisał ją w świetnym tekście, który również znajdziecie w opisie filmu. I czy to nie zastanawiające, że spośród najpotężniejszych europejskich krajów tak jednoznaczną postawę względem Rosji prezentuje wyłącznie postbrexitowa Wielka Brytania? Wsparcie dla Ukrainy płynie nie tylko z Wielkiej Brytanii. Unia Europejska wreszcie zdobyła się na komunikat, że w razie dalszej rosyjskiej inwazji na Ukrainę Rosję czekają potężne sankcje ekonomiczne, ale wiele państw deklaruje wsparcie w postaci wsparcia dyplomatycznego, czy też na przykład sprzedaży amunicji czy sprzętu wojskowego. Są takie państwa jak Estonia, Litwa, Holandia, Hiszpania, no oczywiście również Polska, no właśnie Polska, co wyniknęło z dwudniowego spotkania prezydentów Andrzeja Dudy i Wołodymyra Zełenskiego. Rozmowy w prezydenckiej rezydencji w Wiśle miały trwać wczoraj do późna, ale efekt wizyty ukraińskiego prezydenta póki co pozostaje dość tajemniczy. Komunikaty są zdawkowe. Wiadomo, że podejmowano tematy związane z bezpieczeństwem, co oczywiste, ale tweet Wołodymyra Zełenskiego wspomina też o przeszkodach w transporcie, co odnosi się pewnie do blokady transportowej, jaką Ukraińcy nałożyli na Polskę. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej na ten temat, polecam materiał na kanale OSW. To, że komunikaty prasowe są lakoniczne, rzecz jasna nie oznacza, że spotkanie nie przyniosło żadnych konkretnych efektów. Być może spotkanie w Wiśle trzeba będzie ocenić, przyglądając się dalszemu rozwojowi wypadków, działalności polskiego MSZ oraz osób odpowiedzialnych za politykę zagraniczną w otoczeniu prezydenta. Wreszcie dzisiejsze spotkanie Antony'ego Blinkena z Ławrowem, czyli konkluzja wielkiej misji dyplomatycznej amerykańskiego sekretarza stanu. Co ustalono? Właściwie wyłącznie to, że w przyszłym tygodniu Amerykanie prześlą pisemne odpowiedzi na rosyjskie żądania.
To oznacza, że będziemy mieli kolejną dawkę bardzo istotnych informacji dotyczących statusu bezpieczeństwa naszego regionu Europy. Wiem, że w poprzednim materiale mówiłem o tym, że w tym filmie postaramy się również znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego akurat teraz, ale szczerze mówiąc nie sądziłem, że w ciągu tych 2 dni zdarzy się aż tyle, a że w przyszłym tygodniu znów będziemy mieli kolejną dawkę bardzo istotnych informacji. Mam dla Was propozycję. Co wy na to, by dopóki ten kryzys w jakiś sposób, miejmy nadzieję pokojowy, nie zgaśnie, seria Widmo Wojny nie przejęła roli podsumowania tygodnia. To pozwoli nam zająć się również innymi sprawami w regularnych odcinkach, ale stale będziemy monitorować to, co dzieje się, jeśli chodzi o napiętą sytuację bezpieczeństwa regionu. To i tak właściwie byłaby większa część podsumowań tygodnia, bo to są zdecydowanie z punktu widzenia polskiej polityki zagranicznej najważniejsze dziś kwestie. Dajcie znać, co o tym sądzicie, a ja chciałbym serdecznie, serdecznie, serdecznie podziękować wszystkim, którzy wspierają rozwój tego kanału za pośrednictwem portalu Patronite. Myślę, że szczególnie w takich czasach tego typu materiały mogą dla wielu z Was być wartościowym źródłem informacji. Dziękuję Wam za to wsparcie i do zobaczenia następnym razem.